Witam was z tej strony Garneku i to jest pierwszy odcinek z nowej serii 7 Days to Die. Kiedyś to seria była u mnie z Blokiem i z Glebą, ale wyszło na to, że wyszło sporo aktualizacji, słuchajcie, i sobie w nią zagramy. Ja tu mam nagrane już w cholerę odcinków, których jeszcze nie wrzuciłem z Risena i ze Skyrima mam jeszcze sporo. Prawdopodobnie, słuchajcie, jeżeli dostaniecie ten odcinek 7 Days to Die, dostaniecie go w sobotę i w sobotę jeszcze ani jednego odcinka Risena nie opublikuję. W ogóle nagrałem Risena dopiero kiedy nagrałem 9 odcinków Skyrima, więc wciąż też 6 odcinków Skyrima muszę wam dorzucić. Co sądzicie o tej serii? Wiem, że tam będzie więcej oglądało ludzi, bo to fajnie się ogląda. Pokażę wam teraz ustawienia, na jakich gramy. A dlaczego tak jest? No. Wszystko jest na maksa, jak widzicie, tylko tutaj jest rozdzielczość niższa. Bo gram w okienku, mi się wygodnie gra w okienku, plus będziecie mieli większe napisy. Bo i tak to nagrywam tylko w 720p, no tylko. No i to zapisuję ten plik jako nazwa ryzen.mp4. Jestem niesamowity. Dobra, zaczniemy nową grę. W ogóle była wersja tej gry z Grajkowem. Dlaczego super? Ci, co oglądali moje pierwsze odcinki Minecrafta, to wiedzą, że tak się nazywał mój pierwszy świat w Minecrafcie 4 lata temu. No i single player oczywiście. Single. I teraz tak. To było włączone ostatnio, to mnie denerwowało, że się tam pod jakimś przyciskiem. 45 minut. Dużo. Noc jest 40, 35, będzie krótsza noc, dobra. Ha, bo to jest procent, tak? A, można zmniejszyć. Tak. Niech będzie normal. Luz też. Airdrops co 24 godziny, tak? Czyli to będzie co 45 minut będą airdropy. No dobra. Poziom trudności. Oj, wysoki. Kids don't try this at home. Jezus, Jezus. Nie no, zaraz, zaraz, zaraz. Aha, bo to się to ustawia wtedy, tak? On death.
Wszystko. Co 7 dni. O Jezu, jak to jest dużo, nie? Ile to jest? 45 razy 7. Nie liczę. <laughs> Ale czekajcie, bo jak to się... Po 4 godzinach, tak? Minie 5. Nie, minie mniej. Miną 3 godziny. Po 4, 4, 3... Cholera jasna. 4 dni to są 3 godziny gry. Czyli 4, 8 dni to jest 6 godzin gry. 5 godzin i 15 minut. O Jezu, jak długo. Dobra, niech będzie. Damage, tak, enemy memory. Kurde, co to jest? Nie no, głupie to jest. Feral? Dobra. Ciut. Świat się będzie generował i tak. Teraz tak. Zasady tego let's playa. Nie wiem, kiedy się skończy, słuchajcie. Skończy się prawdopodobnie wtedy, kiedy będę tak dostawał w pierdziel, że... Albo wtedy, kiedy tak dostałem w pierdziel, że po prostu nie będzie mi się chciał grać. Albo wtedy, kiedy nam się uda coś zrobić takiego lepszego, czyli na przykład jakąś bazę. Ja teraz jestem idiotą, ponieważ nie wiem, jaką mam temperaturę, moje parametry, a bardzo lubię patrzeć na takie rzeczy, bo wiecie, jestem po to przyszedłem do technikum informatycznego właśnie, bo jestem takim komputer freakiem. O, 20 stopni ma... Co, 20 stopni? Niemożliwe. Nie obciąża się w ogóle podczas nagrywania? Niemożliwe. Ile jest procent obciążenia procesora? 20. O, no to może jednak nie. No zdarza się. Lepsze dni ma. Dobra, enter. Uff, gdzie jesteśmy? Ale dupne miejsce. Głośno mam słuchawki. To jak cholera. Na szczęście mam nowe słuchawki i mi to nie przeszkadza. I teraz jeszcze ludzie do was taka rzecz, bo gra może się trochę przycinać. Optymalizacja jej jest słaba. <laughs> Dobra, co dostajemy na start? To dostajemy na start. Ja bym chciał zrobić, wiecie co? Stone Axe. I co może być? Patyk? Nie wiem co. Dobra. O Jezu, jak się ścina. Gro, gro, gro. Tam coś jest.
Niedobrze. Słabe miejsce, beznadziejne wręcz. Wiecie co? Jednak do menu oby mnie wywaliło. Jest tak szybko dość. Dobra. Jednak po co i może tak? Dlaczego? No mi to tam wiecie. Gra działa dobrze. Problem jest taki, że optymalizacja jest na razie tak słaba, że po prostu nie da rady. No. Też jest, słuchajcie, nowa rzecz, że no start, no. Że kombinowałem, jak zrobić autoduck. Czyli wiecie, co to jest autoduck, nie? Że kiedy coś mówię, to gra się wycisza. Widzę, że wciąż jest tak samo. No trudno. I działa. Rzeczywiście program działa. Jest jednak problem, że wiecie, ile go można używać? 5 minut. Nie, 10. 10 minut można go używać, nie? To jest po prostu, no do dupy, no taki trial. Dlaczego nie ma 30 dni na przykład, jak zawsze? Kurde, 10... Co to jest 10 minut dla testowania? To jest bez sensu, bo dzięki to mi śmierdzi. Nie biorę nawet tego. Pewnie jako nawóz może służyć. Puszki wezmę, bo to się przerabia pewnie. Co się wyświetliło takie czerwone? Boże. Nic. Zebrałem bawełnę, tak? Bawełna to się nazywa? Koton? Koton? Bawełna. Czy wełna? Nie, to jest bawełna chyba. Jakiś złoto pałka, coś, kwiatek. Ale ta optymalizacja posysa. Cześć. Może to mój komputer już nie daje rady. No trudno, no, będzie się trochę zacinać. Proszę, mogę wejść. O Jezu. Otwarte. Pewnie jesteś panem tego domu, co? W ogóle taki protip, zwiększył się zasięg pięści. No dlaczego stunet? W tej grze. No gin, no ile? Kiedyś się ciebie biło tak krótko. Nie zaraził mnie nic. Dobrze. Za ścianą.
Ej, stary, czemu ty tak szybko niszczysz to? O, nie jest dobrze. Jezu, to jest straszne. Dlaczego ja klikam to? Już mogę R-ką. O, super, super. O! Rurka mi wyleciała, z tego się robi odlewnia. Do rzeczy, no ale nic do jedzenia. Tu jest... Aha, tylko coffee beans, to się je. A, i teraz coś tutaj mi... A, coffee. Czuję kawę. Oj, nie jest, mam mało czasu. Nie wiem, po co te pucharki, mogę nimi bić? Wątpię. Tu jest plecak, w którym są zawsze jakieś fajne rzeczy. Na górę wejdę? O, patrzcie. Są tu jakieś schody? Cholera jasna. Oj, nie jest. O ty ciulu. Spierdzielam. No chyba nie. Ale z tego wylatuje scrap metal. Nie? A to się gra zmieniła. To jest tylko jeden domek taki naprawdę, taki na odludziu czy coś. No jak? Świnka. Dobra, nie mogą biegać. Domek. Jezu, jak można tu mieszkać? Nic. O mój Boże. Wierzyłem w to, że zdążę i tam był koleś, tam był koleś. Bierz to. Nie było go. Jezu! Dobra, to było dość skillowe. Plecak. Bierz to, bierz to. Ty żygasz? Oby nie. Otwarty? O, jak fajnie. Nie, no to jest... Kurwa, to jest... Mam. O Jezu, nic tu nie ma. Ej, fajne miejsce na bazę. Świetne miejsce na bazę, ale... Nie mam broni. Nie da rady. Smutne, ale prawdziwe. No, po co mi to?
I co teraz? Idziemy dalej. Jezu! Wal się. Ty no, ta gra normalnie... No zacina, no. Nawet mi się nieprzyjemnie gra. Co tam się dzieje? Tam jest jakiś zasięg rysowania czy coś? O, A to zostawię. No, nie zauważyłem. <laughs> Może to przez to. Możliwe. Mogłem zostawić ustawienia takie jak były. No, trudno. Nie chce mi się tak zacinać. O. Już lepiej. Coś tutaj jest niezoptymalizowane. Zasięg chyba... O Jezus Maria, nie, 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 nie. Tylko nie ten ser. W sumie mam... Już myślałem, że mi nie schodzą te wskaźniki. Można z tym? Można. Ale ta gra jest teraz intuicyjna już. Dobra. Muszę pamiętać. A, no tak, bo tu można... Tu jest... Oje! Super miejsce. Góry, jezioro. Ale patrzcie, widać, że generowane, nie? To jest takie kółko. Świetne miejsce, świetne. Tylko zombie też. Sprawdzę to może coś tu. Dobra, mogę teraz... No to chcę zrobić. No muszę mieć patyk i coś. Patyki trzeba mieć. Patyki i kamień. Pytanie. O nie no. Undetected. Undetected. Co to jest? Pieniek. Tam są rzeczy. Jak cholera. Ej, tutaj są kamienie, nie? To jest kamień. O. To teraz tylko patyk. W tych może być patyk? Woda. Super. Woda i racja żywnościowa z kurczakiem. Fajnie. Dobra, nic mnie nie widzi. Mogę sprintować jak kucam. Da się zrobić tak. Głupie, wiem, ale w realnym świecie, słuchajcie, takie drzewko silny mężczyzna powinien wyrwać. Widzicie ten kamień taki z oddali? Świeci się jak bije. A już się zmęczyłem, co? Albo kucam pewnie, dlatego.
Nie wiem. Nie wiem. Może te krzaczki? Jestem geniuszem. Zaraz, zaraz. To czym jest to? Trawa? O! Aha. I teraz... Garneku... Nie, ja będę cicho, bo... Jest, to jest... I tym mogę. Mam nadzieję, że to działa. Nie schodzi mi w ogóle ten. Wiecie co? Kondycja. Jest. Mam drewno. A to mogę coś zrobić? Cząsteczki. Miło. Uuu. O, coś tam wyleciało. Zbierze się samo? No, jak przytrzymam, to się zbiera wszystko samo. Kurde, nieźle. Nieźle się rozwinęła gra. Ty... Ptas. Kamień. Jezu, ile ja mam rzeczy z jednej skały. Dobra. Podgłosiłem. Nie no, za dużo. Garneku, no. Z 5% na 15% to jednak różnica. Ty no, tylko mi głód spadł na razie. Ciekawe, że mogę ziemię. Pewnie mogę.
A się nie tego, nie pokazuje, ile się niszczy. O, zombie się zrespił. Spróbujemy? Spróbujemy. O. Nieźle, ale ładny zasięg. To jest zaleta. Oczekuję jakichś tych części ubrań, żeby zrobić bandaże, ale słabo. Wróćmy się teraz do tych domków. Bardzo fajne miejsce. Ale czekajcie, to było jakieś jeziorko, nie? Możliwe, że to jezioro to jest dłuższe. Po prostu tutaj gdzieś na nie wpadnę. Tak. I to jest jeszcze lepsze miejsce. Bo mogę się tu osiedlić, tak? Mogę tu pływać w tej wodzie. Ty no, w wodzie się szybciej ruszam niż na zewnątrz. Czego ja mam tyle kondycji? Ty to widzicie. Czy ja mam jakiś super easy mod włączony? Że mogę biegać nieskończoność prawie. Nie, tu nie ma żadnych domków. Szkoda. Choć myślałem, że będzie jakieś, nie wiem, miasteczko. O, coś mnie widzi. Pewnie ty co? Zabijecie, bo może coś z ciebie fajnego wylecieć. Co ja? Hmm? Hmm? O Jezu, zbagowała się gra, widzicie to? Gra myśli, że jestem wciąż pod wodą. Teraz dopiero tak nie myśli. Och. Gro. Nie no, bandaże muszę zatrzymać. Dobra, uratowałem się, ale to jest głupie. Gra się zepsuła. Muszę pamiętać, żeby patrzeć, czy gra nie jest uszkodzona. Gin? Dobrze. Masz coś? Nie masz, no dlaczego? No i tym oto sposobem mam mało życia. Super, super. Dużo kamieni. Skrap, dobrze. Ale mam mało. Pierdziele. O, znana strzała. Przyda nam się trochę patyków, ile już 9. No, może być. Kamienie można pozbierać. Ociosamy je później.
Ja nie lubię drogą iść. Niestety, no to nie jest mój styl. Ale mam mało życia. Pierdziel jeden kaktus i ginę. Żebyśmy na pustyni nie trafili, bo można przypadkowo zginąć na pustyni. A i fajny teren tutaj, żeby taką bazę zbudować, ale no nie mam materiałów praktycznie. No mógłbym drzewa niby ściąć i zbudować drewnianą chatkę niczym w Minecrafcie. Ale wolałbym, słuchajcie, domek i znaleźć, po prostu go rozbudować. Taki, wiecie, zwykły domek. NPC-ów. Jakich NPC-ów? Nie ma nikogo. Co to jest? O, bardzo dobre rzeczy, bo tu mogą być nawet bronie. Zabójcy bólu widzę. Wiem, suchar, ale jest. Dobra, co my tu mamy? My tu mamy polanę. No i dupa. I nic nie ma. Ten generowany świat jest porąbany. W sumie to jest miło. Nie ma tu zombie w ogóle. I tam było jeziorko. Dookoła jeziorka już byli, no to trudno, ale miło. Zbierać te kamienie, czy nie zbierać? Zombie. Zauważył mnie, niemożliwe. Już mnie nie widzi. O, kamień jakiś inny? Nope, taki sam. Chociaż... Nie, może nie. Tam coś widzę. Kamień. Domek. Chcę odruchowo chciałem nacisnąć F6, bo żeby zasejwować. O, to jest ten typ domków, który lubię. Bo to nie jest domek, tylko to jest... Jezu, gruby. Ty żygasz, co? On zniszczył drzewo. Cześć. To nie ty gruby, tak? To ten drugi gruby żyga. Jak ty wybuchasz i zginę przez ciebie, to się w sądzie zobaczymy. Będziesz mi moim widzom później ten odcinek nadrabiał. Dobra, gruby. O, bawisz się w Minecrafta? Miło, też lubię tą grę. Hehehe. O, proch strzelniczy. On drzewo w ogóle rozwalił. Nie, to rąbaniec. O, powietrze wszystko. Dobra, tu widzę jednego. Może bym wyczyścił ten teren. No nie wiem, czy w środku coś jest. Chodź. O, będziesz miał bandaże. To jednak będę mógł użyć wtedy. Naprawdę. Nic. Dobra, dawaj tego sedana. Czuję, że tu nic nie ma.
Dupa. Nie, nie, nawet się nie opłaca zbierać. Czysto tutaj. Dobra. Cześć. Jak tam zdrowie? Widzę, że dobrze. Jakaś broń czy coś? To jest miłe. O, zamrażarka. Zdrowie się chyba odnawia, ale tak niewiele. Chyba że to jedzenie odnawia trochę zdrowia. Tak, jedzenie odnawia troszkę zdrowia. Można by w sumie zjeść tą chicken ration do końca, żeby mi to miejsce nie zajmowało. Mi się zdrowie podbuduje. Woda odnawia zdrowie? Nie odnawia zdrowia. Smutne. I tu nic nie ma. Nie ma żadnych zombie. Można by zamieszkać. Co wy na to? Pierwsza baza? W sumie, co ja mam powiedzieć? Co wy na to? Przecież was tu nie ma. O, nie, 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 nie. Może się A to są belki, dobrze. To teraz problem. Tu nie ma wody. Znów widzę, że taki okrągły się obszar. No, to jest taki generowany. Tam jest woda. Chyba. Tak, tam jest jeziorko. Ale daleko troszkę. Nie, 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 nie. To się nie opłaca nawet. To musiało być dość blisko, bo jak będzie daleko, to będzie słabo z walką z zombie. Będę musiał dość duży teren wtedy pilnować. I jest ryzyko, że oberwę. Która jest godzina? Dopiero 13. Ale ja już skończę sobie pierwszy odcinek. Nie ma pauzy w tej grze przecież. O, więc coś mnie widzi. Skończę ten odcinek, zaczniemy w drugim. Poszukiwanie jakiegoś miasta.